Yo, w Dead by Daylight satysfakcjonują mnie tylko dwie rzeczy. Cztery kille za pomocą Tombstone Myersa oraz zdobycie pięciu staków Devour Hope'a. Jednak z tym drugim często można mieć niemały problem. Co gdybym jednak wam powiedział, że da się to osiągnąć w praktycznie każdym meczu i to bez większego wysiłku. A wszystko to za pomocą dzisiejszego builda Demogorgona Władcy Totemów. Nasz build będzie opierać się w stu procentach na Hex Totemach, czyli klątwach, które w każdej chwili mogą zostać zniszczone przez ocalałych. Z tego właśnie powodu hexperki nie są jakoś szczególnie mocne, bo wystarczy chwila nieuwagi i już mamy jednego perka mniej. Jednak dzisiejszy build pokaże wam, że niszczenie totemów może wcale nie być takie proste. Devour Hope, gwiazda dzisiejszego builda. Za każdego zdjętego z haka ocalałego otrzymujemy staka. Trzy staki, wszyscy ocalali otrzymują narażenie. Pięć staków, możemy własnoręcznie zabić każdego ocalałego, niezależnie od tego, ile razy wisiał na haku. Undying, czyli drugie życie dla naszego Devoura. Zniszczony Hex Totem przenosi się na Undyinga, dzięki czemu jego efekt nie znika natychmiast po zniszczeniu. Thrill of the Hunt. Za każdy pozostawiony na mapie totem, niszczenie innych totemów staje się znacznie dłuższe. I wreszcie Retribution. Za każdym razem, gdy ocalali zniszczą dowolny Hex Totem, my widzimy ich aury przez kilka sekund. Faktem jest, że tego typu build już miał okazję pojawić się na moim kanale, ale stwierdziłem, że fajnie będzie nieco go odświeżyć. A jak ten build działa w praktyce? Zobaczcie sami. Moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Akademii Toksycznych Buildów. Dzisiejszy build to jest build, który w sumie już kiedyś pojawił się na kanale, tylko w nieco innej formie. A mianowicie mowa tutaj o Demogorgonie, królu totemów. Ej, yo! Co tu jest grane? W każdym razie chodzi o to, że mamy sobie cztery perki pod totemy, z czego jednym z nich jest Devour Hope oraz Hex Retribution, które aktywnie pozwolą nam łapać ocalałych do momentu, aż zdobędziemy pięć staków Devoura. W tym momencie będziemy mogli sobie jednym hitem powalać ocalałych. Mamy już pierwszego staka do Devoura, to bardzo dobrze. Fejkuję to. Powitech. Mamy sobie do tego Hex Thrill of the Hunt, aby nieco spowolnić niszczenie totemów przez ocalałych. Nie wiem, jak to nie hitło. Dobra. I w tym momencie mamy sobie kolejne powalenie i kolejnego staka do Devoura. Jest dobrze, bo mamy na mapie, jak się nie mylę, pięć heksów. Każdy totem jest przeklętym totemem. Jeszcze żaden nie został zniszczony, więc to dla nas bardzo, bardzo dobrze. Dzień dobry.
Na A. Ja się nie bawię w farmienie. I już ktoś się zabije na haku, a jeszcze nie mam value z builda. Dobra, kolejny hak i kolejny stack do Devoura. Spoko, bardzo dobrze. Jeszcze Ace'a chyba nie widzieliśmy, pójdę sobie za Yui. Yui też już się chyba... Alrighty, I guess. Mamy sobie staki do Devoura, już trzy staki do Devoura. Oglądałem sobie kiedyś taki odcinek na YouTubie, w którym to otzdarva, grając na jakimś turnieju, zdobył pięć staków do Devoura, co nie, pięć staków do Devoura. I, że tak powiem, utrzymał to w tajemnicy do momentu zdobycia pięciu staków. No w tym momencie nam się to nie uda, bo mamy cztery staki, bo zapomniałem, że tam ta laska jest na Devhooku. Daj mi odejść, daj mi odejść, daj mi odejść. I teraz mamy z pięć staków do Devoura. I teraz, proszę państwa, kiedy sobie kogoś powalimy, będziemy mogli sobie na nim zrobić natychmiastowe mori. Właśnie w taki sposób. Ten mecz skończył się szybciej niż się zaczął. Z tego też powodu ja już nie będę przedłużać i po prostu spotkamy się w kolejnym meczu. Jesteśmy sobie w kolejnej rundzie, w kolejnym meczu. Mamy nieco inną mapę tym razem, build cały czas ten sam. Zobaczymy, czy wyciągniemy z niego tyle samo, a może więcej value. Miejmy nadzieję, że tutaj surwy się nie poddadzą tak szybko. Dobra, tu mamy kogoś na genie. Dzień dobry. Oj, Dawidku. Oj, Dawidku, prowokujesz mnie, żeby ciebie gonić. Generalnie to powinno się zawsze, bynajmniej w turniejach tak bywało, że się wytunelowywało najsłabsze ogniwo. I tutaj może nie będę tunelował, ale posłużę się tą zasadą i pójdę sobie za Davidem. Dobra, i mamy sobie pierwsze powalenia. Dobra, tu wykręcili mi gena. I tu kogoś, gdzieś scratch marki widziałem? Ale nie wiem gdzie. Tu ktoś jest, siema. I kolejne powalenia. I niestety nie zdobyłem stacku do Devoura. I scratch marki też mam wrażenie, że prowadzą gdzieś tutaj okolice, ale ja się odtąd, że tak powiem, stąd oddalę, żeby jednak zdobywać te staki do tego Devoura. Dobra, tu jest pierwszy stack do Devoura. I tu jest Nia z Leafem. Dobra, to ledwo trafiło, tak ledwo, ledwo. Jesteś...
Moja. Jesteś moja. Dobra, generalnie grając Demogorgonem nie korzystam jakoś bardzo z portali, ale jako że laska sobie zawisła w piwnicy, to sobie tutaj postawimy portal. Może akurat będziemy mieli okazję się do niego teleportować. Hello, David, to znowu ty? Dobra, to był ładny hit. I nie podoba mi się to, że David biegnie w stronę Shaka. I ma Leafa znowu. Dobra, zdobyłem staka do Devoura, to bardzo dobrze. I to już jest kolejne powalenie. I to będzie kolejny już w sumie trzeci stack do Devoura. Co za tym idzie, ocalali będą mieli efekt narażony. Dobra, a ja się tak kulturalnie spróbuję przeteleportować do Shaka. Nie wiem, czy oni tam jeszcze są, ale spróbuję się tam przeteleportować i tak. Dobra, ich w piwnicy nie ma, ale my mamy sobie trzeci stack do Devoura i widzimy tutaj dwie osoby. Idealnie. I teraz wiedzą, że mamy Devoura. I super. I dwa kolejne powalenia. No i super. Dopóki nie zniszczyli Devoura, to jest dobrze. To jest, nawet bym powiedział, bardzo dobrze. Tam się leczą, a to w sumie głupota, skoro i tak są na jednego hita. Dobra, paleta. I mamy cztery staki do Devoura, jeszcze jeden i będziemy mogli zrobić na nich Mori. I nie wiem, co mi zniszczyli, czy to był Devour, czy to był Retribution. Miejmy nadzieję, że to był tylko Hex Retribution. Widzimy tutaj czyjąś aurę, by the way. Dobra. Hello? Nawet jeżeli nie zabijemy sobie nikogo za pomocą Mori, to i tak mamy zajebiste value, bo nie dość, że widzieliśmy ich aury przez praktycznie cały czas. Nie no, mamy Devoura. Ej, to gitara. To ja sobie teraz zrobię na nim Mori. Także mimo wszystko jakieś tam value z Devour Hope'a mamy, także już tutaj nie mogę się za bardzo przyczepić. O, i mamy tutaj Dwighta. I nie co mi kolejny totem zniszczyła. I to już był nasz Devour. No ale tak jak mówiłem, nie mogę się przyczepić, bo mimo wszystko mieliśmy dużo aury, mieliśmy bardzo dużo value, mieliśmy jednego killa. Także i tak bardzo dobry meczyk. Okej, Dwight ma off the record. Bardzo dobrze użyte, by the way. Gratuluję. I z tego, co widziałem, tutaj ptak odleciał, więc się zastanawiam, czy tutaj... No właśnie, czy tutaj nie ma ostatniego surwa przypadkiem. No i co, czaty? Gramy sobie o klapę w takim razie. A jak nie, to widzimy się w następnej rundzie. Moi kochani, to już jest trzecia i ostatnia gra naszym dzisiejszym buildem, Demogorgonem, władcą totemów. Surwy, kochane surwy wysłało nas na wspaniałą mapę, jaką jest The Game. Trochę głupio, że jest gridową. No właśnie dlatego. Nie obiecuję, że na tej mapie wyciągnę jakieś value z tego builda, ale mimo wszystko się postaram. Pamiętajmy, jest to mimo wszystko Królestwo Palet. Czy to będzie predrop? To nie będzie predrop.
Dobra, to był ładny hit. Zniszczymy sobie tę paletę. I to był bardzo ładny shred z mojej strony. Dobra, mamy przed sobie pierwsze powalenie, pierwszego haka i prawdopodobnie pierwszego staka do Devour Hope'a. No jeżeli mi go nie zniszczą w międzyczasie. Dobra, gitara. Słyszałem tutaj gena robionego. Bardzo dobrze słyszałem swoją drogą. Oj, Leon wbiega w ścianę, by the way. Okej. Nie zdejmuj, proszę cię. Leon. Dobra, skancelowałem mu to. Jezu, jak dobrze. Dobra, kolejny hak. Nie chcę się tam za bardzo przybliżać, póki nie zdobędę staka do Devoura. No właśnie. No właśnie, dobra, teraz możemy się tam wrócić, bo wiem, że tam się będą leczyć. A tu jest ranny Adam. A we dwóch na pewno tego nie przeżyją. Dead Hard? Nope. Nie ma Dead Harda. Nie zdążyłem się niestety oddalić. I troszeczkę, że tak powiem, delikatnie mówiąc, w nas wleciał. I ponownie nie zdobyliśmy staka do Devoura, bo byliśmy, no, za blisko niestety. Ale teraz postaram się oddalić na tyle daleko, żeby jednak tego staka trzeciego uzyskać. Dobra, trzeci stack do Devoura jest. Nie wiem, co tutaj za powiadomienia dziwne. Mogę cię wyjąć, nie ma problemu. To jest D S? Tak, to jest D S. Ja myślę, że i tak poszedłem sobie z jakimś zdrowym, żeby jednak wyciągnąć jakieś value z tego perka. I teraz ziomeczki wiedzą, że mamy Devoura. I ja nie mogę, gratuluję. Dobra, super. Teraz tak, postawimy sobie tutaj jeden portal, żeby mieć jakąś drogę szybkiego powrotu. I sobie stąd szybko odejdziemy. Dobry stun, bardzo dobry. I on się już chyba poddał. Takie mam delikatne wrażenie. Devour Hope to jest perk, który sprawia, że ocaleli się bardzo, bardzo łatwo poddają z jakiegoś powodu. A prawda jest taka, że wystarczy tutaj tylko i wyłącznie zniszczyć jednego heksa. I już macie po problemie tak naprawdę. A poczekajcie, zaczekamy, aż sobie tam zejdą na dół do piwnicy. Na naszego piątego staka, bo czemu nie? A bo dobra, pójdziemy sobie za nią. Pięć staków Devoura i możemy sobie laskę zabić.
I to mi się najbardziej podoba w tym perku, że on może tak naprawdę wywrócić całą grę o sto osiemdziesiąt stopni. To jest w nim przezajebiste. Dzień dobry. Nie musiałem go hitować M dwa, mogłem M jeden, ale tak też może być. Ja słyszałem tutaj gena. Ja. Słyszałem tutaj gena. I Adama. Nie ma problemu. Możemy sobie zabić Leona. I gitara. Zostało już tylko dwóch. Wow, świetna paleta. Brawo. I tu już jest, proszę Państwa, trzeci kill. Czy ten build jest mocny? Jest bardzo mocny. Może nie, jeżeli traficie na jakiś bardzo dobrze skoordynowany składzik, ale jeżeli traficie na takich no nie do końca ogarniających surwów, Devour Hope naprawdę da wam fenomenalne value. Szczególnie w tak dobrze skoordynowanym buildzie. Ale koniec tego mojego gadania. Poziomeczek już tutaj chyba wie, co go czeka. Proszę Państwa, cudowne zakończenie w postaci czterech killi. G G's.